Cześć, mam na imię Suzy. Dzisiaj poprowadzę dla Was lekcję z High Heels Choreo. Pamiętajcie, możecie przewijać wideo, możecie uczyć się na nowo jeszcze raz lub pauzować, lub wracać z powrotem do początku. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy. Na początek pokażę Wam, jak wygląda choreografia, pierwsza część choreografii z przodu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz pokażę Wam tyłem. <clears throat> Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mhm. Jeszcze raz. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dalej mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zróbmy sobie jeszcze raz. Mamy prawą rączkę na czole mhm, i prawe biodro. Na lewe biodro i rączka jest na szyi. Przechodzę. Główka do boku, do boku, pełne koło, dół. Teraz zmieniam nóżki, hop, i mam zgiętą prawą nóżkę, lewa jest prosta. I przenoszę ciężar na lewą nóżkę, rączki podnoszę do góry z tym ruchem, hop, na siedem, osiem. Teraz przechodzę w przód, rączki raz, dwa, opadają mi w dół, trzy, cztery i idę szybciej, pięć, sześć, piruet, aha, na prawej nóżce. Mhm. I jeszcze raz. <clears throat> Zróbmy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Mamy pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery. Wstaję. Zmieniam ciężar. Pięć, sześć, do góry, siedem, osiem. Idę raz, dwa, trzy, cztery i szybko. Pięć, sześć, piruet na prawej nodze. Rączki idą do góry, stoję.
Mhm. Zaczynamy na liczenie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pamiętajcie, żeby trzymać mocno spięte uda, żeby utrzymać równowagę. Dobrze, teraz skupimy się troszkę na równowadze, na takim balansie i na odkręcaniu stóp, też jak idziemy do przodu. Mhm. Zaczynamy sobie. Z rączką do boku przechodzimy na prawe bioderko i mocno mamy wypchnięte prawe biodro do boku. Mhm. I teraz przechodzimy z tą rączką prawą na szyję i przechodzimy na lewe bioderko, tak? I teraz stąd najważniejsze jest dla mnie, żeby utrzymać tą równowagę w ruchu z głową. Co musi się wydarzyć? Mocno spięte uda. Musimy znaleźć równowagę na dużym palcu u stóp, e, nie na małych palcach, bo wtedy będziemy się chwiać. Mhm. Czyli stąd przechodzimy sobie w prawo, w lewo i pełne koło dół. Mamy prostą nóżkę prawą, lewa jest zgięta i teraz przenoszę ciężar na drugą stronę. Teraz jest prawa zgięta, lewa prosta i rączki do góry, prawa nóżka zbliża się do lewej. I teraz stąd idziemy. Prawa nóżka, odkręcona stopa, mhm. Lewa, rączki opadają i teraz szybko, szybko, obrót na prawej i stop. I prawa rączka jest tutaj na biodrze. Dobrze, teraz zrobimy sobie naliczenie troszkę szybciej. Uwaga. Mamy. Stoimy na lewej nóżce, przygotowani. Raz, dwa, trzy, cztery, wchodzimy. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i stoję. Mhm. Zapraszam do ćwiczeń i możecie sobie cofnąć i powtarzać parę razy, aż wyjdzie.